W 1919 roku odbywa się w Wersalu kongres, na którym omawiano, ustalano warunki pokoju, który miał zapanować w Europie po zakończeniu I wojny światowej. Polska oczywiście uczestniczyła w tym spotkaniu. Traktat wersalski, rezultat tego spotkania, tej konferencji był jakby taką fundamentem niepodległej Rzeczypospolitej, która powstała po 18 roku, a zwłaszcza po wojnie w 20 roku. Otóż na tym posiedzeniu, na tej konferencji ustalającej traktat pokojowy Polskę reprezentował Roman Dmowski. Roman Dmowski, przywódca Narodowej Demokracji, potężnego ruchu politycznego, który miał duże wpływy w Polsce i który działał również poza granicami kraju, na emigracji. To z tego kierunku została sformowana tak zwana Błękitna Armia, wojsko, na czele którego stał generał Józef Haller we Francji, które później po powrocie do kraju, po przyjeździe do kraju, stanowiło bardzo ważny element naszych sił zbrojnych. Była to nowoczesna armia, dobrze uzbrojona. Odegrali ci żołnierze, te jednostki, wielką rolę w odzyskiwaniu niepodległości, zbrojnym odzyskiwaniu niepodległości przez Polskę. Dlaczego o tym wspominam? Otóż dlatego, że władzę w Polsce przejął wtedy oponent Romana Dmowskiego, przywódca innej formacji, wywodzącej się trochę z socjalistów, Polskiej Partii Socjalistycznej, ale głównie była to formacja wojskowa, formacja Legionów, na czele której stał Józef Piłsudski. Ta formacja i ten polityk miał inne poglądy, jeżeli chodzi o to, jak ma być ukształtowana państwowość polska, jak ma wyglądać Polska. I był oponentem Dmowskiego, tak jak Dmowski był oponentem Piłsudskiego. Dlaczego o tym wspominam? Otóż w tamtym czasie Roman Dmowski, instruując swoich zwolenników, swoich przyjaciół politycznych, tych, którzy działali w ruchu narodowo-demokratycznym w kraju, powiedział, co następuje.
Władzę w Polsce powinien objąć Piłsudski, dlatego że on ze swoimi koneksjami socjalistycznymi będzie bardziej odpowiadał sytuacji w Polsce. Chodziło o to, żeby nie doszło do przewrotu bolszewickiego. Chodziło o to, żeby komuniści nie przyjęli władzy. I mówi Dmowski, my, przejmując władzę, możemy wywołać tego typu reakcje. Piłsudski w naturalny sposób do tego nie dopuści, również posługując się tą stroną lewicową. I to jest jakby jedna strona. A druga. Józef Piłsudski jako naczelnik państwa, a więc szef państwa, zwrócił się do Romana Dmowskiego, aby reprezentował Polskę na konferencji pokojowej w Wersalu. Dlaczego? Dlatego, że uważał, że po pierwsze Roman Dmowski ma świetne kontakty z politykami Francji, Anglii, Ameryki Zachodniej, że wobec tego będzie skuteczniejszy w tym, co Polska może osiągnąć w Wersalu. Słynny list Józefa Piłsudskiego do Dmowskiego zaczynał się od słów: drogi panie Romanie. Dlaczego mówię, proszę Państwa, o tym? Otóż dwa obozy, piłsudczykowski i narodowy, były w opozycji. Jej liderzy tych obozów wprawdzie osobiście się nie atakowali, ale ich zwolennicy, ich zaplecze polityczne atakowało Dmowskiego, Piłsudskiego, często nawet bardzo brutalnie, aż posługując się czasami kłamstwem i kalumniami, mówmy wprost, tak bywało. Otóż w sytuacji ważnej i istotnej dla kraju, wtedy, kiedy trzeba było państwo polskie budować, obaj ci politycy, kierujący, jak podkreślam, tak sprzecznymi obozami, tak ze sobą zwalczającymi się, byli w stanie współdziałać i podjąć wspólne działania. Kiedy o tym przypominam, to kojarzę to z obecną sytuacją, mianowicie z tym, co się dzieje na Ukrainie i z pytaniem, gdzie Ukraina się znajdzie, biorąc pod uwagę rozwój sytuacji. Tak? Otóż nie ulega wątpliwości, proszę Państwa, że pozycja i polityka Moskwy, Kremla jest tego rodzaju, że ponownie liderzy państwa rosyjskiego marzą o tym, aby odbudować dawną potęgę rosyjską, imperium. Im się marzy coś na kształt połączonego imperium carskiego ze Związkiem Sowieckim. Otóż bez Ukrainy tego się nie uda. A jeżeli by Ukraina weszła w skład tego imperium rosyjskiego, to następna na drodze jest Polska.
Oczywiście można powiedzieć tak, że Rosja współczesna to właśnie jest Rosja sowiecka. To nawet chyba nie jest Rosja carska. Pamiętajmy, że i Rosja carska nas dłużej trzymała w niewoli, nas Polaków, niż Rosja sowiecka, niż Rosja bolszewicka. Ale nie ulega wątpliwości, że model rządów, który sprawuje obecna ekipa rosyjska z prezydentem Putinem na czele, to nie jest ten model rządów, który by odpowiadał nam, Polakom. Że rozwiązania cywilizacyjne, funkcjonowanie państwa, funkcjonowanie prawa, funkcjonowanie również takich wartości, jakie niesie religia, religia katolicka, to też są sprawy, które są w niewątpliwej sprzeczności z tym, co proponuje Kreml, co chciałaby osiągnąć Moskwa. I naciski, które wykonuje prezydent Putin w stosunku do Ukrainy. Środki, które są używane, to są środki, które stosuje silniejszy wobec słabszego. To nie jest partnerskie układanie się. To nie jest szanowanie woli drugiej strony. Bo jeżeli grozi się ogromnymi podwyżkami gazu, z którego korzysta Ukraina, jeżeli grozi się zerwaniem gospodarczych związków Ukrainy z Rosją, a pamiętajmy, że w spadku po czasach rosyjskich i sowieckich większa część przemysłu ukraińskiego żyje, działa dlatego, że może sprzedawać swoje wytwory na terenie Rosji, że związki wobec tego z rynkiem rosyjskim dla Ukrainy mają ogromne znaczenie. A więc jest to bardzo silny środek nacisku. Jeżeli słyszymy, że z dnia na dzień strona rosyjska zabrania wjazdu do Rosji 20 tysiącom Ukraińców, to wszystko razem to mówi, że to są środki, które stosuje imperia w stosunku do tych, których chcą sobie podporządkować. Ukraina jest więc w ciężkim położeniu. W naszym interesie leży, aby Ukraina zachowała swoją niezależność, aby wobec tego znalazła się w tej strefie politycznej, w której znajduje się Polska. Na tym polega nasz interes. Ale przecież nie o tym chcę Państwu mówić. Chcę mówić o tym, jak reaguje świat polskiej polityki na to, co się z Ukrainą ma wydarzyć. Otóż tak jak przed wojną scena polityczna polska i siły polityczne polskie są skłócone. No i atakowani są przywódcy tych obozów, które odgrywają główną rolę w naszej scenie politycznej. I tak jak w XIX roku, Politycy wszystkich kierunków politycznych, które na co dzień się ze sobą kłócą, skaczą sobie do gardeł, mówią w zasadzie tym samym głosem co do tego, w jakim miejscu i gdzie powinna być Ukraina i jaki powinien być związek z Zachodem, a więc z nami. Mówią o tym, że Ukraina nie może stać się gubernią rosyjską, że nie może stać się krajem satelickim wobec Kremla. To jest, proszę Państwa, dla mnie optymistyczne. To jest optymistyczne, że jednak są sytuacje, w których skłócona świat polskiej polityki potrafi mówić jednym głosem. Mam nadzieję, że potrafi również wspólnie działać. Jeżeli to się uda zachować jako pewne minimum, to myślę, że możemy być pewni, że tak jak w 19-20 roku osiągnęliśmy jako naród sukces, tak ten sukces osiągniemy również i teraz. Życzę tego nam wszystkim z całego serca.